Zobaczmy, co tu dziś mamy. Hmm. Oto kolejna opowieść. Grzeczny Grześ. Bycie grzecznym to prawdziwy kłopot dla skrzata.
Bycie grzecznym może być nie lada kłopotem dla skrzata, ale nie dla Grzesia. On był niezwykle wprost grzeczny i zawsze mówił odpowiednie rzeczy w rodzaju: czy mogę prosić o sól? Czy mogę już wstać od stołu? Czy nie mogę się bawić, muszę najpierw odrobić lekcję. Właśnie dlatego wnet został nazwany Grzecznym Grzesiem. Każdego dnia w drodze do szkoły grzeczny Grześ zaglądał do pani Jasińskiej. Dzwonił do jej drzwi, aby zapytać, czy może wziąć jedno z tych ślicznych czerwonych jabłuszek z jej ogrodu. Żadnego podkradania, jak robiły to inne skrzaty, nie. Grzeczny Grześ zawsze prosił o pozwolenie. I zawsze je otrzymywał. Gdy zjawiał się w szkole, kładł to czerwone jabłuszko na katedrze nauczyciela. Nie po to, żeby się podlizać i otrzymywać lepsze stopnie, lecz po prostu dlatego, iż nie potrafił nic poradzić na to, że zawsze chciał być grzeczny. Można by pomyśleć, że grzeczny Grześ był wymarzonym synem dla swego tatusia i mamusi. Jednak bycie grzecznym przez cały czas też ma swoje złe strony. Bo skoro masz być grzeczny, to nigdy nie możesz kłamać. Nie możesz tego zrobić nawet wtedy, gdy twoja mamusia spyta, co myślisz o nowej sukience, którą ona przymierza, a w której wygląda przeraźliwie grubo. Albo jeśli sądzisz, że budyń ciotki Olgi ma smak kleju z gipsem. Zatem przed pewnymi świętami grzeczny Grześ został wysłany do swego zwariowanego wujka, by nauczył się, jak być niegrzecznym. I gdy wrócił do domu na Wigilię, jego rodzice byli wstrząśnięci. Grześ bardzo dobrze nauczył się kłamać i być niegrzecznym. Znakomicie wychodziło mu: dziękuję, to było bardzo smakowite. Nawet jeśli potrawa smakowała ohydnie. Zamknij się i dawaj tę sól, albo już odrobiłem tę lekcję. Nawet gdy wcale tego nie zrobił. I chociaż może udawało mu się to nawet za dobrze, było przynajmniej dowodem na to, że Grześ był taki sam jak inni. Zupełnie normalnym skrzatem.